Cześć, jest ze mną dzisiaj pastor Kościoła Jest Więcej Jerzy Rycharski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać na temat święta Sukkot, które no już jak od kilku lat odbędzie się u nas w Kaliszu. No i po pierwsze, zacznijmy w ogóle, co to jest Sukkot. Zacznijmy od genezy całego święta, jakby skąd ono się wywodzi.
Dzięki bardzo, dobrze. Dzień dobry wszystkich, witam serdecznie. Jeśli chodzi o święto Sukkot, to ono powstaje w tym momencie, kiedy powstaje naród izraelski. Bóg wyprowadza naród izraelski z ziemi egipskiej i kiedy wyprowadza, ustanawia naród jako naród Izrael i wtedy nadaje im święta i to jest święto poświęcone świętom jako święto żniw, ale także jako święto później już, jako święto, w którym chodzi o to, żeby Izrael wspominał te dni, kiedy chodził po ziemi, po pustyni i miał namioty. I przez te 40 lat był karmiony, błogosławiony i Bóg się o nich troszczył. Także to jest ten czas, w którym oni powstają jako naród i zaczynają rozumieć, co to oznacza, że Bóg ich prowadzi, że Bóg jest razem z nimi, że Bóg jest ich osłoną, Bóg jest ich pokarmem, Bóg jest wszystkim tym, czego oni potrzebują.
Mhm. A wracając do tych namiotów, to one są jakimś symbolem, czy co w ogóle z tymi namiotami?
Kiedy czytamy w Słowie Bożym, to możemy zobaczyć, że jeśli chodzi o kwestię namiotów, to w Starym Testamencie czy w Starym Przymierzu w ogóle kwestia namiotów się pojawia, bo jest na przykład przybytek Mojżesza i to jest namiot, a były namioty, w którym oni oczywiście mieszkali. A w Nowym Testamencie możemy powiedzieć, że namiot to jest także namiot, to jest nasze życie, to jesteśmy my, ale namiot także oznacza rodzinę, także oznacza to miejsce, w którym my jesteśmy razem, gdzie gromadzimy się razem, jemy razem, jesteśmy razem, przeżywamy nasze życie razem.
Mhm. No i teraz przechodząc tutaj bardziej do naszych lokalnych spraw, jeśli chodzi o Sukkot w Kaliszu. No to jaka jest historia tego Sukkotu? Kiedy to się zaczęło? Jak to się rozwijało?
O, to historia już jest, już ma jakiś czas, bo w 2003 roku wyjechałem razem z innymi przywódcami do Izraela i w Izraelu pamiętam, że to było takie niezwykłe spotkanie, gdzie modliliśmy się o Izrael, byliśmy na Górze Oliwnej i wtedy Bóg przemówił do mnie z Księgi Zachariasza, tym tekstem Bożego Słowa, który jest napisany w 14 rozdziale, 17 wersecie, że te narody, które nie będą pielgrzymowały do Jerozolimy, aby oddać hołd królowi Panu zastępów, nie będą miały deszczu.
I nie zapomnę, to był taki moment, kiedy Bóg coś uczynił w moim sercu. Wiedziałem, że będziemy przyjeżdżali do Izraela po to, żeby świętować tutaj i oddać hołd Królowi Panu Zastępów, rozumiejąc także tą warstwę proroczą, że to oznacza, że Bóg chce dać deszcz błogosławieństwa i ja osobiście wierzę, że to jest jakaś część tego, że Bóg chce także uwolnić swoje przebudzenie w naszym narodzie. W związku z tym zaczęliśmy o tym myśleć i pamiętam, że kiedy wróciliśmy, przez jakiś czas myślałem, modliłem się o to i 2005 rok to jest ten moment, kiedy zaczynamy więcej myśleć na ten temat i zadajemy, i pamiętam, że z Gosią rozmawiałem i zaczęliśmy zadawać sobie takie pytania, które były dość ważne i istotne. Dlaczego w ogóle te święta Sukkot, dlaczego święta, o co chodzi? I wtedy pamiętam, że czytałem ten tekst Bożego Słowa, który tutaj mam napisany. To jest Trzecia Księga Mojżeszowa, 23 rozdział, drugi werset. Mów do synów izraelskich i powiedz im tak. To są uroczystości świąteczne Pana, w które będziecie zwoływać święte zgromadzenia. To są moje święta. I wtedy są wymienione różnego rodzaju święta, między innymi święta Sukkot. Więc zauważyłem w tym tekście jedną rzecz, która zwróciła bardzo moją mocną uwagę, to to, że to są święta Pana, że to nie są święta żydowskie, a że to są święta Pana. To znaczy Bóg mówi, to są moje święta. To zwróciło naszą uwagę i pomyśleliśmy, że jeśli to są Jego święta, to oznacza, że powinniśmy być na tych świętach, jeśli patrzymy na to, że to jest nasz Bóg Ojciec i On ma jakieś święto i my na tych świętach nie jesteśmy, albo nie chcemy, albo w ogóle nie pamiętamy o nich, albo w ogóle nie zajmujemy się nimi, to pomyślałem sobie, to chyba jest nie okej. Gdybym ja osobiście, a mam święto swoje i moje dzieci wtedy przychodzą i mamy dobry czas, cieszymy się. I gdyby moje dzieci nie przyszły wtedy, byłoby mi strasznie smutno. Byłoby mi przykro. I zobaczyłem, że to dokładnie się jakoś przekłada. I święta nie mają w sobie tego aspektu zbawienia, bo zbawieni jesteśmy przez Jezusa Chrystusa, ale mają jakiś inny wymiar. Wymiar tego, że Bóg uczy nas, jak możemy odpoczywać i celebrować to, że On się o nas troszczy, to, że On daje nam chleb, to, że On daje nam wszystkie te piękne rzeczy, które są wokół nas, że możemy zebrać żniwa i różne owoce, i różne rzeczy, które są w tym czasie. Możemy się tym cieszyć i być błogosławionymi. I pomyślałem, o, to ja chcę Bogu za to dziękować, ja chcę być w tym miejscu. I wtedy w 2008 wyjechaliśmy pierwszy raz do Izraela i chcieliśmy robić z jednej strony to w Izraelu, a z drugiej strony, żeby to było także w Kaliszu.
Dlaczego w Kaliszu? Dlatego, że nie wszyscy mogli pojechać do Izraela, jest oczywiste. A w Kaliszu chcieliśmy dlatego, żeby zgromadzić inne narody też, żeby przyjechały różni reprezentanci z różnych narodów i za pierwszym razem chyba przyjechało około 12 narodów, później więcej już przyjeżdżało reprezentantów tych różnych narodów z Europy po to, żeby się modlić, po to, żeby ze sobą przebywać, cieszyć się, uwielbiać Boga, spędzać czas. I to były niezwykłe dni. To zawsze jest niezwykły czas. 7 dni. Podczas tych 7 dni zawsze gramy, śpiewamy, uwielbiamy Jezusa, czcimy, jemy, są jakieś prelekcje, wykłady, różne rzeczy się dzieją. I to jest, dla mnie osobiście to jest niezwykły czas, takiej też niezwykłej Bożej obecności. To nie oznacza, że kiedy w innym czasie nie ma Bożej obecności, ale to jest tak jak podczas świąt. Ja jestem dla moich dzieci zawsze, ale kiedy jest moje święto, no, na przykład moje urodziny i wszyscy przychodzą do domu, no to jest innego rodzaju w pewnym sensie obecność. My jesteśmy o wiele bliżej, jesteśmy mocno skoncentrowani na sobie. Oni są oczywiście skoncentrowani, kiedy przychodzą na moje święto, na mnie. Ja jestem skoncentrowany po to, żeby ich pobłogosławić, żeby oni się cieszyli. W związku z tym to jest taka niezwykła relacja, niezwykła więź. Na co dzień mamy relacje, ale podczas świąt jest ona inna. I dlatego to zaczęliśmy robić, ciesząc się naprawdę niezwykłą obecnością Bożą. To był niezwykły czas i jest ciągle niezwykły czas. Od 2008.
Teraz jeszcze chciałbym zadać pytanie w imieniu, myślę, że wielu zainteresowanych po tym, co usłyszeliśmy, na pewno wiele osób by chciało też przeżyć tą wyjątkową atmosferę i wziąć coś z nieba dla siebie. Kiedy odbędzie się to święto?
W tym roku odbędzie się 20 września, będzie od 20, to znaczy 20 wieczorem rozpoczniemy o godzinie 18 i będzie do następnego poniedziałku do 27 i zakończymy o godzinie 18. Także tu przez 7 dni będziemy spędzać czas, uwielbiać Pana, cieszyć się i tak jak mówiłeś, przeżywać tą niezwykłą atmosferę. Czegoś zupełnie wyjątkowego.
A co dla tych, którzy nie mogą dojechać?
Ci, którzy nie mogą dojechać, będą mogli nas oglądać, bo będzie streamowane. Przynajmniej część, nie wszystko, ale część będzie streamowana. Prawdopodobnie też nagramy rzeczy, a więc w miarę upływu czasu będziemy też wrzucali na Facebook, na naszą stronę i będzie można na pewno się z tym zapoznać i przeżywać ten czas razem z nami.
Wiadomo, że pewnie nie będzie to taki wyjątkowy czas jak na żywo, więc zapraszamy wszystkich do nas, do Kalisza, do kościoła. Wstęp jest wolny, także kto chce, zapraszamy wszystkich. Ja dziękuję bardzo naszemu gościowi. Naszym gościem był pastor Jerzy Rycharski, pastor kościoła Jest Więcej w Kaliszu.
Dzięki bardzo.
Pamiętajcie, żeby zaobserwować nas na mediach społecznościowych po więcej informacji odnośnie harmonogramu, godzin rozpoczęcia i wszystkich niezbędnych rzeczy. Ja dziękuję bardzo, żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce.